Miesięcznik Bliżej Przedszkola. Materiały na październik. Kompleksowo i starannie opracowane cztery kręgi tematyczne, czyli gotowe scenariusze pełne inspirujących zabaw na cały miesiąc. Tematy, które proponujemy na październik, to W zdrowym ciele zdrowy duch, Jesienne dary, Krążą listy i przesyłki, Podróż w przeszłość. W numerze Pan Łał z Wyspy Zdziwienia. Trzecie wyzwanie z nowego projektu CZUCIAKI Z KRAINY EMOCJI, wspierającego rozwój inteligencji emocjonalnej. Artykuły Kącik Dyrektora Przedszkola. Jesienne zabawy na świeżym powietrzu. Pomysły na sprawdzone aktywności. Scenariusz Artystyczne inspiracje w naturze, głośne obrazy oraz propozycje zabaw na przedszkolnym dywanie. Propozycje z cyklu Sensosmyki oraz Kącik czytelniczy. Z tym numerem otrzymasz również pięć plakatów, płytę CD Wesołe nutki na październik, a w wersji plus także zestaw pomocy dydaktycznych w postaci 60 kart z fotografiami i ilustracjami skorelowanymi z treścią wydania. Zamów prenumeratę na stronie www.blizejprzedszkola.pl.